Ubowcy do domu, rozwalali nam dom, całe dachy zrywali, bo to były słomiane dachy, a drewniany dom, zrywali dachy.
Tako, że dało się szklankę mleka, kawałek chleba albo przenocowało się, to to traktowano jako współdziałanie przeciwko władzy ludowej, przeciwko temu państwu.
On marzył od samego początku o tym, żeby przestali Rosjanie nami rządzić.
Musicie wiedzieć, że sytuacja po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Mławie była wyjątkowo zagmatwana. Z jednej strony była radość z odzyskania niepodległości, z drugiej strony była rozpacz, bo ci, którzy tę niepodległość nam przynieśli, zachowywali się w sposób no, czasami niegodny. Mówię tutaj o wojskach rosyjskich. Kradzieże, rabunki, wymuszania pewnych dóbr, które, które im były potrzebne, powodowały, że z czasem rosła niechęć do żołnierzy sowieckich. Wacław Grabowski nie był, nie kierował grupą bardzo dynamiczną, która by dokonywała jakichś tam, powiedzmy, akcji zbrojnych częstych. Była to grupka, która poprzez pewien incydent w Konopkach nie mogła skorzystać z amnestii i musiała trwać w podziemiu.
Z lekarzami, z dentystami, z szewcami, ze wszystkimi tymi zawodami, bo inaczej no to przecież nie ma życia.
Tak.
No jak potrzebne były jakieś leki czy coś, no to mieli dostęp.
W każdym bądź razie oni przeby- żyli, ale nie, nie prowadzili żadnej działalności. Żyli, byle tylko przetrwać, byle tylko żyć. A pomagali im obcy ludzie. No obcy.
Kromkę chleba. Jeśli dali szklankę mleka, to jeśli się o tym dowiedzieli y, urzędnicy bezpieczeństwa i została przez nich i przez prokuraturę zmontowana skarga w postaci aktu oskarżenia, to można było za to otrzymać karę do pięciu lat pozbawienia wolności. Wiem to na podstawie
Długie czarne, to mi wplatali warkocze i wstążkę przywiązywali. Tam pisali, ja im przy nim zaplatali i tak se szłam jak dzieciakowi z warkoczami. Całą kryjówkę to mieli w lesie, Tutaj za Dunajem, Bole, Bolewie, tak, bo Dunaj.
Oni się ukrywali u państwa Jeziorskich na Niedziałkach. Pani Jeziorska mieszkała tam tylko z synem i to było gospodarstwo na, tak na uboczu, na uboczu od lasu, tak oddalone troszeczkę. I oni tam mieli swoje lokum w piwnicy. I to była niedziela piątego lipca. Już od samego rana wojska otaczały takim kołem to gospodarstwo, już nawet w sobotę wieczorem, tak.
W sobotę wieczorem już od...
Już tam było, prawdopodobnie ci sąsiedzi widzieli, że jakieś wojsko się tam kręci. I oni otoczyli całe to gospodarstwo i cały ten teren wkoło i tak zbliżyli się, zbliżali się ze wszystkich stron do tego gospodarstwa. I gdzieś około godziny czternastej, w tym czasie oni akurat, ta gospodyni zrobiła im obiad i jedli obiad. A zawsze jeden z nich stał na warcie i obserwował teren. I wówczas ten, który tam stał na tej warcie, wbiegł do mieszkania i krzyczy: wojsko zbliża się. I wówczas oni to wszystko rzucili, to jedzenie, chwycili za broń i wyskakiwali z mieszkania. Rozpierzchli się każdy w swoją stronę. No, nie było możliwości gdzieś przedarcia się przez ten okrę-, przez to okrążenie, ponieważ to było, to była masa wojska, masa milicji. tysiąc dwieście osób prawdopodobnie otoczyło ten dom.
No więcej, tysiąc trzysta tam podają.
tysiąc dwieście, no podają, że tysiąc dwieście osób. I, i to już było niemożliwością, niemożliwością uciec.
Pierścień nie jeden był, tylko tam ze dwa, ze trzy pierścienie były, także
Wacek Grabowski uciekał, został ranny
Było to oczywiście działanie propagandowe, które miało świadczyć o tym, że jeszcze są w Polsce wrogowie, wrogowie ludu, wrogowie władzy ludowej, która tak naprawdę ludowo nie była, tylko komunistyczna. I jak wiadomo, grupa zakończyła swoją działalność tragicznie, tracąc życie w boju. Puszczyk nie poddał się, tylko popełnił samobójstwo, bo zdawał sobie sprawę, że to jest lepsze wyjście niż potem męczarnie w ubeckich.
Północnym. Tak nazwano ich ostatnimi partyzantami na Mazowszu Północnym.
tak powiem, bo co roku jest msza święta, piątego lipca jedziemy ze sztandarem.